Wielka wpadka już na starcie półfinału T A S K. Wszyscy to słyszeli, widzowie nie wiedzieli, co się dzieje. Półfinał Tańca z Gwiazdami, a emocje sięgają zenitu. O kryształową kulę walczą już tylko cztery pary. Napięta atmosfera udzieliła się nie tylko uczestnikom, ale też prowadzącym. Już na samym początku doszło do wpadki. Gwiazdy w rytmie tradycji i wielkich emocji. Taniec z Gwiazdami to program, w którym emocje buzują od pierwszych sekund każdego odcinka. Dla wielu uczestników to nie tylko występ telewizyjny, ale prawdziwa życiowa przygoda i próba charakteru. Kameralne relacje z treningów pokazują trud, jaki gwiazdy wkładają w przygotowania, czasem zmagając się z kontuzjami, a innym razem z tremą i presją oczekiwań widzów. To właśnie ludzka strona rywalizacji czyni program tak bliskim sercom publiczności, która z entuzjazmem śledzi rozwój każdego uczestnika. Miniony odcinek przyniósł nie lada wyzwanie – taniec ludowy. Aby zachować autentyczność i ducha tradycji, do zespołu dołączył Andrzej Wołosz, doświadczony choreograf z zespołu P R O M N I. Jego wiedza i obecność nadały odcinkowi wyjątkowego charakteru. Na scenie dominowały barwy, folklorystyczna muzyka i imponująca technika. Niestety, program musiała opuścić Blanka, której odpadnięcie było dużym zaskoczeniem, jeszcze tydzień wcześniej była typowana na finalistkę. Walka o kryształową kulę wchodzi więc w najbardziej emocjonującą fazę. Kto sięgnie po finałowy taniec? Półfinał Tańca z Gwiazdami to najtrudniejszy moment w całej edycji. Wystarczą najmniejsze potknięcia, by przekreślić tygodnie ciężkiej pracy. Uczestnicy wiedzą, że każdy detal może zdecydować o ich losie w programie. Atmosfera jest napięta, a przygotowania odbywają się niemal bez przerwy. Publiczność już wytypowała swoich faworytów, ale to jurorzy i widzowie zadecydują, kto zatańczy w wielkim finale i być może zapisze się na stałe w historii programu. Nowością dla uczestników w tym odcinku są tańce solowe, które są tańczone pierwszy raz w historii show. Trzeba przyznać, że produkcja nie daje się widzom nudzić i dba o podsycanie zainteresowania i emocji.
Napięta atmosfera udziela się zdecydowanie wszystkim i już na samym początku doszło do wpadki. Wpadka w półfinale Tańca z Gwiazdami. Półfinał to moment, w którym najlepsi walczą o przejście do ostatniego etapu programu. W tej walce pozostały zaledwie cztery pary, które dają z siebie dosłownie wszystko. Każda kolejna choreografia jest coraz bardziej skomplikowana i pokazuje kolejne zdobyte przez gwiazdy umiejętności. Ostatni odcinek przed finałem rozpoczął się punktualnie o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Widzowie mieli prawdziwą ucztę dla oczu i uszu. Na parkiecie pojawiła się grupa świetnie wystylizowanych tancerzy, którzy zatańczyli skomplikowaną choreografię do nowej piosenki Lady Gagi, Abracadabra, czym rozruszali całe studio. Następnie Krzysztof Ibisz i Paulina Sykut przedstawili jurorów, a później doszło do zabawnej wpadki. Dobrze znany widzom lektor, który przedstawia pary, nieco się pośpieszył. Gdy na ekranie byli jeszcze prowadzący, on już zapowiadał Marię Jeleniewską i Jacka Jeschke. Para numer pięć. Para numer pięć Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke, poprawił się lektor po niezręcznej chwili ciszy. Tej wpadki na samym starcie nie dało się nie zauważyć.